Takiej kolejności, że ufaj, wierz i proś. I dostałam słowo, że dlatego ufaj jest na pierwszym miejscu, że najpierw mamy zaufać, z tego względu, że to jest coś większego. Zaufanie to już jest coś bardziej intymnego i ufając jakiejkolwiek osobie, komukolwiek, wiemy, że już mamy taką pewność, że na tej osobie możemy polegać. I właśnie tutaj prosić mamy z tą pewnością, że na Bogu możemy zawsze polegać i o to, co będziemy prosić, On wykona, tylko żebyśmy wierzyli i ufali. I to zaufanie właśnie powinniśmy sobie postawić na pierwszym miejscu. I też dostałam teraz w piątek, czekając na live'a, gdzieś na Facebooka weszłam i pokazała mi się konferencja Kamińskiego. I on dostał takie słowo, wpadła mi w ucho piosenka i on potem dostał takie słowo prorocze, żeby ludzie wstali i zaczęli wchodzić w kierunkach, jakie im się podobają, w takim, jak oni chcą. I tak dostałam taką myśl, że mam wstać i zacząć też chodzić, zamknąć oczy i zacząć chodzić i się modlić. I chodziłam w sypialni, gdzie mam łóżko, mamy szafkę nocną, zamknęłam te oczy i zaczęłam chodzić i się modlić. I co chwilę te oczy otwierałam. I otwierałam te oczy, bo myślałam, że się gdzieś uderzę. Usiadłam później po jakimś czasie i dostałam takie słowo i tak mi ufasz, że otwierasz ciągle te oczy. Wstań, zamknij oczy, idź i ufaj. I chodząc z zamkniętymi oczami i w takim zaufaniu, że Bóg mnie poprowadzi, że nie uderzę nigdzie, szłam najpierw za szybko, dostałam słowo zwolnij. I idąc z zamkniętymi oczami i ufając, że nie uderzę w nic, to nawet jak dotknęłam czegokolwiek, to tylko się otarłam. Tak delikatnie się otarłam, że nie uderzyłam, tylko się otarłam. I to jest właśnie to, że na pierwszym miejscu jest zaufanie. Jak zaufamy Bogu, to to wszystko się wydarzy. To będziemy wierzyć, ufać, to On to spełni. Tylko my się nie możemy wycofywać, tylko stać w tym, że ufamy Mu. On wszystko wypełni.